W marcu Jan Błachowicz ponownie wejdzie do oktagonu U F C. Podczas gali w Londynie jego rywalem będzie Carlos Ulberg. Były mistrz wagi półciężkiej intensywnie przygotowuje się do tego starcia. Gościł ostatnio na kanale Polsat Sport, gdzie odpowiedział na kilka pytań. Jedno z pierwszych dotyczyło jego zdrowia, ponieważ znajduje się już na finiszu przygotowań do walki.
Nie. <laughs> Jakby było źle, to tak bym nie powiedział, tylko bym skłamał, ale nie, naprawdę jest, no jest dobrze, jest, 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 jest fajnie. Barki działają, forma wraca, forma jest jak na ten okres bardzo dobra, więc wiesz, trzeba to utrzymać, podkręcić i najważniejsze nic nie zniszczyć, bo został powiedzmy tam miesiąc plus minus, więc żeby czegoś nie zepsuć, żeby przetrwać do końca ten obóz, a, a sama walka to już będzie, jak zawsze mówię, ta, ta, ta wisienka na torcie.
Błachowicz opowiedział także o korzyściach płynących z jego treningów motorycznych.
Ten trening motoryczny występuje siłowy, gdzieś tam yy, są okresy, że on jest jakby dłuższym, cięższy, są okresy, gdzie się go skraca, no ale to jest, jest, jest Michał Wilk, profesor, który nad tym czuwa i się zna, więc pracujemy już ładnych parę lat razem i, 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 i jakby to się nie zmienia, więc, więc to jest osoba, która też nad tym czuwa i która jest mądra i, i mi mówi. Ja też jest taką osobą, która jak przychodzę na trening, chcę wiedzieć, co mam robić, a nie, że dopiero, a nie, że sam, sam myśli, jak sobie ten trening ułożyć. Ta, takie rzeczy będę mógł robić po karierze, a teraz niech inni za tym czuwają.
W kontynuacji rozmowy nie mogło zabraknąć tematu Michała Materli, który, jak wspominaliśmy w ostatnich odcinkach, wraca do zdrowia po ciężkiej kontuzji. Zobaczcie, co Jan Błachowicz miał do powiedzenia o legendzie K S W.
Wiesz, no to jest tylko coś takiego, tak jak mówię, no Michał też jest ulepiony z innej gliny, także wytrwałość, wiesz, samo zaparcie i można, można wyjść naprawdę ze wszystkiego, więc to też mnie inspirowało ta jego historia i, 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 i fajnie, że cieszę się bardzo, że wrócił do takiej sprawności po, po, po takiej kontuzji. Mało kto się z, sobie zdaje sprawę, jak źle było, bo było naprawdę bardzo źle. Ja tu nie chcę mówić, jak będzie Michał będzie udzielał wywiadów, to może sam powiem, może nie, ale, ale to jest naprawdę niesamowita historia. No każdemu było gdzieś tam najnormalniej w świecie przykro, smutno, no bo to jest nasz kolega, przyjaciel i, i, i znamy się od lat, od lat gdzieś tam yy, się mijamy na matach, na różnych, wiesz, zawodach. I, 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 i kurczę, szkoda było po prostu Michała, no i no, i normalnie, no było nam po prostu przykro, <laughs> ale wierzyliśmy, że Michał, yy, no że to jest taki człowiek, yy, który, który wróci z, z zaświatów.
Na zakończenie wywiadu zawodnik Warszawskiego Centrum Atletyki przedstawił nam największe zagrożenia, jakie stwarza jego najbliższy przeciwnik w nadchodzącej walce.
To jakby to wszystko, co w pytaniu zawarłeś odpowiedź, no to jest jakby jego główne bronie, yy, jakby, no i młodość na pewno, yy, ale, ale słuchaj, ja już walczyłem mnóstwo razy, ja już czułem wszystko w oktagonie, trzeba być, tak naprawdę trzeba być przygotowany na wszystko, bo nie wiesz nigdy, czym cię może dany rywal zaskoczyć. Przygotujesz się na lewą rękę, a ci zmieni pozycję i co wtedy, wiesz, może ci robić cały plan, więc musisz, musisz być tak naprawdę gotowy i wszechstronny, no nie? Y, oczywiście mieć jakieś założenia, być gotowy właśnie tak jak mówiliście tutaj wcześniej z Michałem, że, y, że ta lewa ręka jest najbardziej najgroźniejsza, więc na nią będzie trzeba uważać gdzieś tam powiedzmy procentowo najbardziej, ale no okej, ja się skupię na lewej ręce, a dostanę prawego i wiesz, no i, i Więc trzeba być skupiony na, na każdej płaszczyźnie i, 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 i uważać na wszystko.
Cały wywiad dostępny na kanale Polsat Sport, link znajdziesz w opisie. Na styczniowej gali U F C trzysta jedenaście Jamahal Hill zmierzył się z nową, ulepszoną wersją Jiriego Prochazki, który wzbogacił swój styl o skuteczniejsze uniki przed ciosami. Czeski samuraj stoczył ekscytującą walkę i zwyciężył przez techniczny nokaut w trzeciej rundzie. Po dłuższym okresie namysłu Hill powrócił na swój kanał YouTube z nowym materiałem, w którym docenił Prochazkę za wprowadzone poprawki w jego stylu walki. Oczywiście walka nie poszła po mojej myśli. Szacun dla Jiriego. Dokonał świetnych poprawek, wyglądał bardzo dobrze, włączył do swojego stylu nowe elementy. Dobrze było to zobaczyć. Nie zdołałem go pokonać. Ale muszę przyznać, dobrze się bawiłem. Była dobra zabawa, walka była ekscytująca, szliśmy cios za cios. To była wojna dwóch byłych mistrzów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Doceniam wasze wsparcie. Ostatecznie taki jest cel. Chcę dominować i wygrywać, ale chcę też dawać dobre walki. Przynajmniej to mi się udało. Ilia Topuria podjął odważna decyzję o zwakowaniu tytułu mistrza wagi piórkowej po spektakularnych nokautach na dwóch legendach tej dywizji, Aleksandrze Volkanovskim i Maxi Hollowayu. Prezes U F C Dana White zaznaczył, że była to całkowicie autonomiczna decyzja El Matadora, który nie chciał blokować rozwoju kategorii, planując przejście do wagi lekkiej. Postawę Topurii z szacunkiem skomentował Dustin Poirier. The Diamond w rozmowie z M M A Fighting przyznał:
Division. I mean, it's respectful. Uh, it's honorable to, to vacate the belt, to not hold up division where guys been working so hard to get their shot at the title. He's doing it the right way, you know. Um, and I've never seen him in person, but if he can make one, you know, everybody says he's heavy, he walks around heavy, but if he can make one forty-five, I don't know how big he is because uh, these, these, some of these lightweights are huge.
Podczas gali U F C on E S P N Plus sto dziesięć, która odbyła się dwudziestego drugiego lutego w W Seattle, Henry Cejudo zmierzył się z Song Yadongiem i przegrał po tym, jak został trafiony palcem w oko i starcie zakończyło się techniczną decyzją sędziowską. Cejudo nie kryje, że chciałby wrócić jeszcze do klatki U F C i być może stoczyć ostatnią walkę w karierze. W rozmowie z Michaelem Bispingiem w jego programie powiedział: Mam nadzieję, że U F C da mi rewanż z Songiem lub walkę z Janem. Myślę sobie, że chciałbym odejście z tego sportu bez urazów. I chciałbym po prostu zawalczyć jeszcze raz stary, a potem spadam. I to wszystko. Cejudo dodał również, że być może szefostwo U F C jest na niego złe, bo nie chciał kontynuować walki po trafieniu w oko, pewnie się na mnie wkurzyli. I oczywiście byłbym nadal szczęśliwy, mając jedno oko i wychowując dziecko, ale lepiej jednak mieć dwoje oczu. Po tym jak Ilia Topuria zwakował pas mistrzowski kategorii piórkowej U F C, ogłoszono, że o tytuł zmierzą się Aleksander Volkanovski z Diego Lopesem. Volkanovski wierzy, że odzyska wcześniej utracony tytuł, ale w głowie pojawią się mu też myśli związane z zakończeniem kariery. W programie The Ariel Helwani Show powiedział: Może stoczę jeszcze kilka walk. Zobaczymy. Nadal kocham to robić i mógłby zacząć mówić, żeby dali mi kolejnych siedem pojedynków, ale jak długo zamierzam to robić sobie i mojemu ciału. Ostatecznie chcę kiedyś odejść w kierunku zachodzącego słońca i cieszyć się życiem. Ostatni rok był niesamowity. Bardzo rozwinąłem się poza światem walk. Czekam więc na moment, w którym będę mógł ponownie to robić. Chcę jednak jeszcze zdobyć pas, obronić go, może obronić po raz drugi i być może to będzie koniec. Mateusz Gamrot przez ostatnie dni mocno nawoływał do U F C, żeby otrzymać szansę na pojedynek z Justinem Gaethjem na U F C trzysta trzynaście w marcu tego roku w Las Vegas. Początkowo The Highlight miał zmierzyć się z Danem Hookerem, ale ten wypadł przez kontuzję ręki. Gamrot nie został jednak wybrany przez U F C jako zastępstwo, a do starcia z Gaethjem wejdzie jego były rywal, Rafael Fiziev. Na swoim profilu na Instagramie Gamrot skomentował decyzję U F C.
No nic, nie udało się wskoczyć na zastępstwo. Myślę, że stylistyka wzięła tutaj górę. W sumie jakbym był na jego miejscu i się przygotowywał pod konkretny styl, to też wolałbym zostać przy tym stylu, niż zmieniać go diametralnie na ostatnią chwilę. Ale chciałem Wam bardzo podziękować za gigantyczne wsparcie i wiarę we mnie do samego końca. Naprawdę było potężnym echem to się odbiło i myślę, że każdy to dostrzegł. Także bardzo serdecznie dziękuję, doceniam to. Eee, moją relację od kilku dni stories widziało ponad sto tysięcy ludzi regularnie, <laughs> więc bardzo duży jest to wynik. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Eee, więcej, jakbyście chcieli usłyszeć, zapraszam o piętnastej do kanału sportowego, połączę się tam z chłopakami. A ja zostaję w dobrej gotowości.
Do wypowiedzi Mateusza Gamrota odniósł się jego były przeciwnik, Rafael Fiziev, który postanowił odpowiedzieć na opinię Polaka na temat walki z Justinem Gaethjem. Fiziev w swoim komentarzu zarzucił Gamrotowi, że ten odrzucił propozycję starcia z nim. Obydwaj zawodnicy od dłuższego czasu wymieniają się słowami, co tylko potęguje napięcie pomiędzy nimi, a ich potencjalne starcie mogłoby być ekscytującym wydarzeniem w świecie M M A. Nikt się ciebie nie boi. To ty jesteś tym, który odrzucił nasz rewanż pierwszego lutego. Justin Gaethje wymienił zawodników kategorii lekkiej, którzy mieli odrzucić szansę na pojedynek z nim na U F C trzysta trzynaście. W gronie nie znalazł się Mateusz Gamrot, który zareagował na słowa The Highlighta. Arman i Charles odmówili i jest to zrozumiałe. Max i Dustin również. Moicano dostał telefon i powiedział nie. Szacunek dla Fizieva za zobowiązanie się do lotu przez cały świat i wzięcie tej walki. Dla mnie to duże ryzyko. Rewanż z elitarnym stójkowiczem. Życie to podróż. Najlepsze widowisko na świecie już ósmego marca na U F C trzysta trzynaście. Mateusz Gamrot odniósł się do całej wypowiedzi Justina zamieszczonej na jego platformie X, dzieląc się swoją opinią. Wiesz, że byłem gotowy, żeby zrobić wagę i walczyć pięć rund. Kiedyś się spotkamy.
Zawodnik spoza rankingu kategorii lekkiej U F C Ludowit Klein chciałby walki z Mateuszem Gamrotem w oktagonie. Jako potencjalny termin wskazał kwiecień lub maj tego roku. Gamrot, przykro mi, że nie zostałeś wybrany do drugiej walki wieczoru na U F C trzysta trzynaście. Style robią walki. Myślisz, że twój styl może być dla mnie wyzwaniem? Seria siedmiu walk bez przegranej. Czuję, że zasłużyłem na walkę z zawodnikiem z rankingu kategorii lekkiej. Jesteś gotowy na pojedynek ze mną w kwietniu lub maju? Ja jestem. Jakub Wikłacz liczy na to, że uda mu się podpisać kontrakt z U F C. Mateusz Gamrot jest przekonany, że były mistrz K S W ostatecznie trafi do najważniejszej organizacji M M A na świecie. Gamrot, który od lat walczy dla U F C i który w swojej drodze do organizacji otrzymywał wsparcie od Joanny Jędrzejczyk. W rozmowie z Pawłem Wyrobkiem dla Polsatu Sport został zapytany o szansę Wikłacza na walki w U F C.
Wątpienia, tym bardziej jak widziałem, co wyprawia z chłopakami tutaj na matach A T T, to myślę, że w rankingu bez problemu by się znalazł i, i nawet myślę, że w top dziesięć by dobrze się zakorzenił tam. E, z czego to wynika? Ciężko mi powiedzieć. Może kategoria tak niska, co, co wiemy, że niskie kategorie są w U F C mniej lubiane. Gdzieś tam może jakiś, e, może jest tak jakby full zapełniona opcja tych zawodników, że na razie nie potrzebują. A może są już jakieś rozmowy to, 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 toczone, że, że ten kontrakt w końcu, w końcu przyjdzie, a, a my tego jeszcze nie wiemy po prostu. Więc e, ja jestem też dobrej myśli i myślę, że na pewno Kuba podpisze kontrakt z U F C. E, czy to będzie teraz, czy troszkę później, to ta, to ta cierpliwość jest bez, na pewno dobrym atutem, żeby się w nią uzbroić, ale, ale myślę, że koniec końców Asia dopnie swego, tak jak to zaczęła, i, i Kuba podpisze kontrakt z U F C.
Mateusz Gamrot czeka na ofertę kolejnej walki w U F C. Polski zawodnik jest otwarty na każde wyzwanie, nawet starcie z rywalem spoza rankingu wagi lekkiej. W programie Oktagon Live podzielił się swoimi przemyśleniami na temat obecnej sytuacji.
Są cały czas tak jakby yy, no prowadzone, toczone, nie wiem, zwał jak zwał, yy, odkąd tutaj przyjechałem, wiesz, problem na dobrą sprawę polega na tym, że mało dostępnych nazwisk jest yy, w rankingu. Rzecz mógłbym nawet, że praktycznie ich nie ma w ogóle teraz, więc to tak jakby zależy bardziej kto, kto będzie pasował na dany termin, żeby zawalczyć. No na tą chwilę no nie wiem, czy ktoś będzie z rankingu dostępny.
Zawodnik Czerwonego Smoka dodał:
Od stycznia trenuję cały czas e, ciężko, raz w każdym tygodniu robię sparingi, e, więc ja jestem gotowy tak jakby na dobrą sprawę, nie wiem, czy za trzy cztery tygodnie, czy za sześć siedem tygodni, kiedy by data nie była, to po prostu przewartościuję ten plan treningowy. E, to tyle, no z tego co wiem, wiesz, na przykład ten, dużo osób z rankingu, które jeszcze nie są ogłoszone, wiem, że już będą mieli zestawione walki albo planują zestawić ich ze sobą po prostu, więc, więc tutaj po prostu sam jestem ciekaw, w którą stronę U F C pójdzie i, i kogo będą chcieli dać.
Fajnie, mi by najbardziej leżał ten Ortega po prostu i jeżeli to prawda, jeżeli chciałby on przejść do kategorii lekkiej, no to też mówię U F C tutaj, że, że jestem chętny na walkę z nim.
A czy na przykład...
A jeżeli nie z nim, to nawet z każdym poza rankingu mogę walczyć po prostu. Ja chcę utrzymać rytmikę, chcę walczyć. Wiesz, mógłbym na przykład się uprzeć teraz i, i czekać kolejne pół roku, jak wiesz, zrobią się te przetasowania i zawalczyć na koniec roku. Ale to, to, to nie jest w moim stylu trochę, wiesz, trenuję ciężko, mam trzydzieści cztery lata, wiesz, jestem w dobrej formie, chcę się bić, wiesz.
Od ubiegłego roku przyszłość byłego mistrza K S W, Tomasza Narkuna, pozostaje niepewna. Czy żyrafa ponownie pojawi się w okrągłej klatce? W rozmowie z Arturem Mazurem w programie Klatka po klatce dyrektor sportowy K S W, Wojsław Rysiewski, odniósł się do tego pytania. Czy Narkun rzeczywiście ma szansę na powrót do organizacji? Szczerze, jakbym miał dzisiaj się założyć o to, czy Tomek Narkun jeszcze kiedykolwiek zawalczy w K S W, to bym postawił na to, że zawalczy. Na razie nie jest do tego blisko. Na razie nie wiem, jakie mają plany Tomek i jego bracia. Co sądzicie o możliwym powrocie byłego mistrza K S W Tomasza Narkuna do federacji? Dajcie znać w komentarzach. W ostatnim odcinku śledziliśmy aktualizację formy Roberta Ruchały na jego profilach społecznościowych. Wczoraj wieczorem zawodnik ponownie udostępnił krótką migawkę ze swojego treningu, pokazując jeszcze więcej. Sprawdźcie najnowsze wideo z treningu Roberta.
Wyczuć sobie to, nie spier...
Podczas gali X T B K S W sto cztery, która odbędzie się ósmego marca w Gorzowie Wielkopolskim, Piotr Kuberski stanie do walki o tymczasowy pas wagi średniej z Tomaszem Romanowskim. Przed zbliżającą się konfrontacją Kuberski w rozmowie dla K S W powiedział:
Że zawalczę o pas w największej federacji w Europie. Jest to naprawdę dla mnie wielkie wyróżnienie i zrobię naprawdę wszystko, żeby się pokazać jak najlepiej, żeby kibice zapamiętali tę moją walkę, żeby wspominali o niej, żeby było do niej, o niej głośno. Ja też, zdobywając go, mam nadzieję, zrobię wszystko, żeby go jak najpóźniej oddać albo go nie oddać w ogóle.
Mówiąc o swoim najbliższym rywalu, Kuberski dodał:
Ma zdecydowanie większy zasięg, ale on też pewnie będzie potrafił to dobrze neutralizować. Tomek raczej nie bije się nigdy z nikim niższym, zazwyczaj bije się z kimś wyższym. I on też się dobrze też znajduje w tym, e, w tym środowisku, więc dla niego to nie będzie żaden kolejny wyczyn, po prostu kolejna głowa do ścięcia, moim zdaniem, ale oczywiście też postaram się zrobić wszystko, aby ta głowa nie została ścięta. Pamiętajmy o tym, że Tomek walczył z Damianem Janikowskim, moim poprzednim oponentem, dwoma połamanymi rękoma. Ja sam nie wiem, jakbym zareagował, ja sam nie wiem, jakbym walczył z połamanymi rękoma. Myślę, że rzuciłbym białą chorągiewkę i zrobiłbym kapitulację, a Tomek pomimo tych połamanych łap no, szedł do przodu cały czas i, i, i przegrał tak naprawdę nie przed czasem, a decyzją, także wielkie chapeau bas dla niego.
Wczoraj wieczorem Mariusz Pudzianowski opublikował na swoich mediach społecznościowych krótką wypowiedź prosto z maty warszawskiego Centrum Atletyki. Od kilku dni pojawiają się spekulacje dotyczące jego przyszłości w organizacji K S W, która pozostaje niepewna. Coraz częściej mówi się, że Pudzianowski może stoczyć walkę w Federacji Fame. Zobaczcie, co miał do powiedzenia po treningu.
Trening zapaśniczy przy siatce zrobiony. No taka trójka muszkieterów. Mario, trójka? No dobra, dobra. No, no trzech na jednego.
Trzech na jednego.
Trzech na jednego i leją starego dziadka, ale jeszcze się Mariusz się nie daje. Co prawda wytarmosili, wyrzucili już prawie przez siatkę, ale daliśmy radę. Labryga, Benek, no i ten, który dostał, przyszedł dzisiaj na treningi i dostał takie zje.